No. Dziękuję ci.
Opowiadałem już całą historię twoim kolesiom. Ja nie chcę historii, ja chcę prawdy. To będziesz musiał zaczekać na moje pamiętniki.
To przyszło, Mariusz.
Jo, wezmę ją. Jo, bo kurde, wiesz.
Wolałbym nie czekać tak długo.
Nie wiem, czy to opłacone, czy nie opłacone, kurde, to ja nie wiem, kurde.
No dobra, nie znałem tej Tery, ale znam dobrze tę policjantkę.
Co to jest za jedzenie?
Nie wiem, zobaczymy, kurde.
I wiem, że jak strzela, to zawsze trafia między oczy. Chcę, żebyś się nad tym głęboko zastanowił.
Tylko muszę na główną kamerę wam pokazać.
Nie musisz teraz odpowiadać, ale chcę, żebyś to sobie przemyślał. Może przypomnisz sobie coś, czego nie powiedziałeś moim kolegom.
No.
Pomyśl o tym.
O kuźwa.
Co tu się dzieje? Ja tam nic nie widziałem. To straszne, ale jego stan chyba się pogorszył.
Zupkę mam. Burgera mam. No nie wiem, co to jest, kurde. No, frytki, kurde. A jeszcze oprócz tego, kurde, sztućce powinny być, kurde. Chlebek, kurwa, jeden. Tylko że nie ma sztućców, kurwa, nie mam. No.
Jak nie masz? Gdzie masz w sztućce?
No nie ma sztućców, kurwa. Nie ma sztućców, kurwa. Będę musiał łyżeczką spierdalać, kurwa, zupkę.
To masz łyżkę, jedz.
No, dobra, tylko kurwa muszę sobie usiąść tutaj. Ja pierdolę. Pierwo zupki zaczynam, kurwa.
Zobaczymy, czy jest dobra, kurwa. Kurwa.
Sprawdź, czy jest ten ostra zupka.
No dobra, to zaraz sprawdzę, kurde, no. Zaraz to sprawdzę. Kurde. Tylko żeby bez sztućcy, kurwa, zamawiać, ja pierdolę, kurwa. Ja pierdolę, kurwa. Pierdolę, kurwa. A to kurwa, to trzeba nożem podważyć, kurwa. Tak, kurwa, zabezpieczyli tego, kurwa, tą zupkę, że chuj. Kurwa. Kurwa. Pomidorowa. Dobra i taka. Pierdolę. Pomidorowa, kurwa.
Nie wybrzydzaj, Mariusz, tylko jedz.
Jo.
Ciesz się, że masz co jeść.
Kurwa. Kurwa, pomidorowa. Same pomidory, kurwa. To jest to, jakbym miał pasatę podgrzaną, kurwa. No. Kurwa. Ciekawe, czy kurwa ten burger jest, kurwa, smaczny, kurwa.
On jest podobno ostry burger.
Jo. Kurwa.
Pomidory, wszystko jest, kurwa. Ale mięsa mało. No.
Nie wybrzydzaj, Mariusz, tylko jedz.
Ja wiem. Tylko że mało, kurwa, tego. Mięso za mało dali. A mówiłem, żeby sztuce dali, kurwa. Dobry ten burger jest, kurwa.
O kurwa. Tylko, że trochę puchę spiekli. No. Dobra.
Burger zjedzony. To też ta zupka. Pomidorka. Ale jest gorąca, kurwa, i to bardzo gorąca, kurwa. Ja pierdolę. Jaka jest, kurwa, gorąca. O, kurwa, co za hamburger zjadłem, kurwa. Ta zupka jem. I chuj. Trochę siesta, kurwa, po obiedzie. Kurwa. O, kurwa. Ja pierdolę. I co tam jeszcze dostałem? Nie wiem. Fryteczki chyba. Ale fryteczki to co później zjem. Ale tak, i tak bardzo smaczne, kurwa, wszystko. A i tak to jest smaczne. Bez kitu. Tak nadam, kurwa, że chuj.
Wznowienie filmu i kurę do przodu dalej. Muszę sobie papierosa zapalić. No. Ale dobre, kurwa, ten hamburger, kurwa. Ta zupka, kurwa, też była dobra. Weź się, kurwa, znówcie ten film, kurwa, no ja pierdolę, no. Zajdę spać, kurwa, no ja pierdolę. No, wyłączam komputer i tyle, no. Nie będzie filmu wznowienia i tyle, no. Tylko we wasze, kurwa, piosenki, kurwa. Którzy Dobra, kurwa, zazłaczam, kurwa, to wszystko w pizdu. Weź coś, kurwa, zrób, kurwa.
Cip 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 pip wpłacił 6 zł i 20 groszy. Jodłujemy je cip cip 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 jodłujemy je cip cip.
Nie, wyłączam ten komputer, kurwa, już, kurwa. Cip, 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 kurwa, cip, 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 cip. Nie, już, kurwa, już naprawdę, kurwa. Weź, kurwa, załącz tą tego, załącz mu, kurwa, ten.
Puszka Monstera wpłacił 3 złote, tobie to już nie chce się w ogóle streamować, tylko aby korki wyjebać i włączyć streama, gdy
Donate, Mariusz.
Dobra, wyłączam was, kurwa.
brakuje żarcia, alkoholu i papierosków. Te izby to kara dla ciebie za te wyłączanie.
Wyłączam was zaraz, kurwa.
Ale dobrze, bo będzie nowy sezon Skazanego na śmierć.
Kurwa, dajcie mi, kurwa, obejrzeć do końca ten film, do chuja pana, kurwa. A nie.
Puszka Monstera wpłacił 3 złote, tobie to już nie chce się w ogóle streamować, tylko aby korki wyjebać i włączyć streama, gdy brakuje żarcia, alkoholu i papierosków. Te izby to kara dla ciebie za te wyłączanie.
O.
Ale dobrze, bo będzie nowy sezon Skazanego na śmierć.
Dobra, kara jest, będzie, kurwa. Tak. Kara będzie dla was, kurwa. Jak nie będę przez 3-4 dni, kurwa, streamował. Nie będziecie mnie widzieć, kurwa. Też będzie kara, kurwa. Zobaczycie. Ja się o to poświęcę.
Mariusz, nie.
To weź mi...
Spróbuj wyłączyć streama, Mariusz.
To kurwa daj mi, kurwa, obejrzyj tego, ten film do końca. A nie. Tylko streamy, a kurwa film nie.
Ja nie jestem operatorem.
No to ja nie wiem, kto jest, kurwa. Mnie się nie pytajcie. To mnie się nie pytajcie, kurwa. Ja to was, i was o to, kurde, ten.